Cześć, jestem Johnny, a to mój pierwszy vlog, a w nim chciałbym poruszyć sprawę właśnie vlogowania. Pierwsze, o czym chciałbym porozmawiać, to tło. Tło bardzo często jest źle dobierane przez vlogerów, nie zdają sobie w ogóle z tego sprawy, że tło może odciągać uwagę od tego, o czym mówią, od tematu, od ich wypowiedzi. Warto dobrać tło w miarę takie spontaniczne, luźne, bez zbędnej masy pierdół, które nie przyciąga uwagi, nie odwraca uwagi od tego, co mówi vloger, a, a dobrze komponuje się z tematem. Drugą sprawą jest temat jąkania się. Vlogerzy często zapominają tekstu, nie wiedzą, co powiedzieć, robią przerwy, jęczą, stękają, nie wiedzą w ogóle, co zrobić. Potem muszą kręcić od nowa, albo obrabiać ten film, albo wrzucają takie z takimi e, e, a. No i myślę, że nie jest to zbyt dobre, jeżeli widz ogląda i musi słuchać tego wszystkiego, albo filmik skacze ciągle, bo wycinane są kolejne jęki. Dlatego moim zdaniem dobrą sprawą jest korzystanie z kartki, na której można sobie zapisać tematy, na które chce się rozmawiać, ewentualnie jakieś myśli przewodnie, żeby nie zapomnieć po prostu tekstu. No i postanowiłem, że sam będę właśnie miał tak, mam taki zamiar, żeby spisywać swoje myśli przewodnie, czy też tematy na kartce. I właśnie mam tu taką kartkę ze sobą i mam nadzieję, <clears throat> że coś mi z tego wyjdzie. Więc zaczynamy.
Fajna broda? Zajebista. Ale w niedzielę ją ścinam i nic na to nie poradzicie. Tak. To była moja parodia vloga. Zresztą sama kategoria powinna wam o tym powiedzieć. Zresztą nie nadaje się do vlogów, więc na razie nie będę się za to brał. Zagadka. Co pisałem na kartce? Odpowiedzcie w komentarzach poniżej. Tak, nie nadaje się do vlogów, ale za to poznałem ostatnio kilku ludzi. Jednych bliżej, drugich mniej bliżej, innych wcale, którzy zajmują się vlogami, czy też kręcą inne filmy i wrzucają to na YouTube'a. W tym momencie zapraszam do subskrybowania tych kanałów, ponieważ moim zdaniem ci ludzie kręcą dobre filmiki i naprawdę zasłużyli na subskrypcję, oraz tych kanałów, które nie zasłużyły na subskrypcję, ale też możecie na zachętę ich subskrybować, żeby im było miło, to budujące, naprawdę, więc zapraszam. Klikać. Klikać. No już. No. Klikać. Klikać.